Wszystko w rękach najlepszego skoczka aktualnie na świecie.
Kamil Stoch w pierwszej serii przy bardzo kiepskich warunkach 134 metry. No, powtórzenie takiego skoku w zupełności gwarantuje naszym zwycięstwo. Widzimy, że tu wystarczy 10 metrów mniej nawet, no ale nie wydaje mi się, żeby Kamil chciał tak kalkulować. Będzie starał się polecieć daleko i skoczył tyle, ile trzeba. To też nie był jakiś nadzwyczajnej długości lot. Będzie w dodatku bonifikata za wiatr. Tak jak w pierwszej serii, tak i teraz on miał najgorsze warunki w swojej grupie. Państwo zaraz zobaczą, jak wyświetli się nota reprezentanta Polski, ile punktów będzie doliczone. Za sam wiatr 7,8, oczywiście za rozbieg wszyscy mieli w tej grupie punkty doliczane, a więc należy oddać honor naszemu reprezentantowi. On może, jeśli chodzi o odległość, tutaj nie błysnął, ale w takich warunkach, jak sądzę, nie udałoby się komuś tutaj skoczyć równie daleko. Piotr Żyła już wie, zresztą wiedzą to także pozostali nasi reprezentanci. Oni doskonale widzieli, podobnie jak Kamil, tę zieloną linię wyświetloną na zeskoku, zatem możemy oznajmić, że po raz drugi w historii i po raz drugi w tym sezonie i po raz drugi w Niemczech reprezentacja Polski wygrywa w konkursie drużynowym. W tym samym składzie zresztą Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Maciej Kot i Kamil Stoch.
Ja chciałoby się powiedzieć, szkoda, że kolejne rywalizacje drużynowe już nie w Niemczech. Wygrana w Klingenthal, wygrana w Willingen.
No to czas na wygraną w Finlandii, no co tutaj będziemy kombinować. 12,1 to jest właśnie ta bonifikata i za obniżony rozbieg, i za wiatr prawie 8 punktów. No a Niemcy troszkę smutni, bo liczyli na wygraną, liczyli na duplecik po zwycięstwie w Zakopane. No tymczasem przyszło im stanąć na najniższym stopniu podium. Podium to oczywiście też jest wielki sukces, ale myślę, że no, inaczej to sobie wyobrażali.
To oczywiście kolejne 400 punktów do dorobku Polaków w klasyfikacji Pucharu Narodów i umocnienie się na pozycji liderów.